F A N T V, jest z nami Kamil Jenel. Po długiej przerwie w końcu mogłeś popatrzeć też swojemu przeciwnikowi tutaj w oczy i znów poczuć tą atmosferę, która na pewno jutro będzie, bo już nic nie wskazuje, że coś zostanie odwołane, więc ja również się cieszę, że będzie twój powrót. Co widziałeś w oczach swojego przeciwnika?
A nie wiem, tam tak zerkliśmy na chwilę, witam wszystkich w ogóle, zerkliśmy na chwilę, e, zbiliśmy piątkę tam jakoś bez ciśnienia, bez patrzenia. E, jeszcze on z, e, Patryk spoko gościu, także tu raczej taka walka bardziej koleżeńska, zresztą zawsze były takie w moim wykonaniu. Choć
No jakieś tam były troszeczkę inne.
były, no zdarzało się, że tam ktoś kurwa głupio gadał, ale, ale nie, nie akurat z tym przeciwnikiem.
No zadałem ci ostatnio pytanie o taką presję. Dzisiaj rozmawiałem tutaj z kilkoma zawodnikami. No wszyscy akurat wskazali, że uważają, że to ty wygrasz jutrzejszą walkę. Czy to nie jest tak, że no może nie samą presję, ale no wierzą w ciebie ludzie, wierzą w ciebie twoi zawodnicy. No na pewno nie chcesz ich zawieść. Czy masz jakąś taki trochę, taką trochę obawę, że może, no to jest sport jakby nie było, przy jakiejś ewentualnej przegranie, co dalej?
Nie no, nie ma jakoś presji. Wiem, że wszyscy wierzą jednak, bo wiesz, no tu było czternaście wygranych z rzędu, ale e, raczej nie ma presji, no jak przegram, przecież to świat się nie zawali, a, a nawet więcej będą gadać, także może później mnie jakiś kurwa Fame M M A weź.
Załatwimy, załatwimy wszystko. Jak, nie wiem, czy nas dobrze słychać tutaj, bo akurat są przygotowania właśnie tutaj do tworzenia jutrzejszej, powiedzmy tutaj ringu i całej otoczki. Jak właśnie organizacyjnie powiesz, wszystko idzie jak ma iść?
Tak, tak, wszystko idzie e, zgodnie z planem, także teraz już zaczynają ustawiać, e, robić całą halę na jutro, także ważenie też przebiegło, e, wagę wszyscy zrobili, także no wszystko jest okej, tam nie ma do czego się chyba przyczepić, choć e, no nie mi to też oceniać, to, to powinni oceniać przyjezdni może, którzy zostali zaproszeni, e, czy coś im nie pasuje, bo mi się wydaje, że jest wszystko okej.
To jeszcze teraz może na koniec powiedz, o której jutro się zaczyna, o której są walki amatorskie właśnie, jak to idzie, jeśli chodzi o organizację, tak żeby właśnie widzowie, wywiad zostanie jeszcze wrzucony dzisiaj w nocy.
E, no od piętnastej ruszy gala, może tam być parę minut opóźnienia, bo tam jedna walka wypadła, także mamy, e, od piętnastej do osiemnastej trzy godziny czasu, żeby, e, rozegrać te dziesięć walk amatorskich. Około osiemnastej trzydzieści zaczną się te walki semi-pro. E, osiemnastej, powiedzmy osiemnastej trzydzieści, to jeszcze jutro ustalimy co, co do konkretnej godziny. No i myślę, że tak koło e, dziewiętnastej czterdzieści pięć planujemy dwudziestą pierwszą walkę.
Oprócz swojej walki, ostatnie pytanie, oprócz swojej walki na jakąś walkę czekasz w szczególności, jeśli chodzi o twoich podopiecznych?
E, ciekawi mnie chyba najbardziej Remika z Kubą.
I
Mogą to też być walki amatorskie czy semi-pro.
to ciężko mi powiedzieć. Wszys- Wszystkie mnie jakieś walki ciekawią, ale e, no tutaj czekam, jak Remek zawalczy w rewanżu z Kubą.
Mhm.
No i nie wiem, jakoś takie Szymon Maj z Kubą Kiesiakiem też mnie e, strasznie myślę, że ciekawi ta walka, bo, bo nie znam Kuby, ale widzę, że ma dużo więcej walk niż Szymon. Także no, czekam na wszystkie walki, ale te dwie chyba jakoś najbardziej mnie elektryzują.
No wszystko jutro się okaże. Ja Ci życzę powodzenia, oczywiście wygranej walki Tobie i wszystkim Twoim e, zawodnikom swojego klubu. Dzięki.
Dziękuję.